Jest trzeciego maja roku pańskiego tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego. Trwają obrady Sejmu zwołane w tysiąc siedemset osiemdziesiątym ósmym, który wprowadził już wiele reform, między innymi prawo o miastach, nowe podatki i zwiększył liczebność armii. Zwolennicy reform skupieni wokół największych zwolenników reform: Hugo Kołłątaja, Ignacego Potockiego i Stanisława Małachowskiego. Opracowali w porozumieniu z naszym królem projekt konstytucji, który dzisiaj został uchwalony. Trwa właśnie triumfalny pochód twórców Konstytucji trzeciego maja z Zamku Królewskiego do Kościoła Świętego Jana. Marszałek Stanisław Małachowski triumfalnie niesie tekst konstytucji, towarzysząc prowadzącemu pochód królowi Stanisławowi Poniatowskiemu. W kościele ma nastąpić uroczyste zaprzysiężenie nowej konstytucji. Spytajmy jednego z, nas, z, tej, z jej twórców o zdanie na temat nowej konstytucji. Przed nami Hugo Kołłątaj. Szanowny książę, co wprowadza nowego dla Polski konstytucja?
To wielkie przedsięwzięcie znosi wieloletnie, prowadzące do waśni liberum veto, tym samym ograniczając władzę i wpływy magnatów i obcych mocarstw na Polskę. Tron będzie dziedziczony, a zniesienie podziału na Polskę i Litwę utworzy jedno państwo, Rzeczypospolitą Polską. Spokój do naszego kraju wprowadzi trójpodział władzy, proszę pani. Będziemy mieć Sejm, czyli władzę ustawodawczą, krajem będzie rządzić król i straż praw, czyli rząd, oraz niezawisłe sądy, które będą stać na straży prawych, niezależnych od wpływów wyroków. Otwiera się wielka przyszłość dla Polski.
Mamy jednak także głosy krytykujące wprowadzoną konstytucję. Posłuchajmy Stanisława Szczęsnego Potockiego.
Nie zgadzamy się z ograniczaniem naszych praw. Z pomocą carycy Katarzyny drugiej powołaliśmy konfederację przeciwko reformom. Ogłosimy ją za kilka dni w Targowicy. Zbrojnie zdusimy reformy i konstytucję.
Co przyniosą nadchodzące dni, tego nie możemy przewidzieć. Jednak nie będą to czasy tak świetlne i pomysł, pomyślane dla Polski, o jakich marzymy.